Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was kochani na kartę dnia na piątek 23 kwietnia 2021 roku. Wczoraj karty nie było, dlatego że miałam straszny ból głowy, a jak coś mi dolega, to ja wtedy kart w ogóle nie dotykam. Dziś czuję się o wiele lepiej. Dodatkowo powiem Wam, że dziś będzie karta z nowej talii The Housewife's Tarot, czyli tarot gospodyń domowych. I zaczynamy. Zobaczmy, jakie energie chcą nam karty na jutro przekazać. Poprosimy o przekaz na piątek 23 kwietnia. O, już mi tu wyleciały. Jeszcze raz przetasuję. Ok, kochani, i co my tutaj mamy? Dziewiątka pucharów. Bardzo ładnie. Czyżbyście zaczęli weekend od jakiegoś zadowolenia, od jakiegoś świętowania czegoś? Karta dziewiątki pucharów może nam pokazać gościnę, może nam pokazać jakąś imprezę, ale równie dobrze może nam pokazać, no w tej talii to wygląda na to, że pani dostała jakiś prezent. Dokładnie. Karta dziewiątki pucharów mówi o spełnieniu czy o spełnionych życzeniach. Może sobie coś zażyczyłyście, może czegoś zachciałyście czy zachcieliście i to jutro do Was po prostu przyjdzie. Przynajmniej powinno do Was przyjść. Tutaj jest jakaś radość na tej karcie. Tutaj jesteśmy z czegoś zadowoleni. Dopadło nas jakieś szczęście i mamy takie poczucie, mamy taką chęć, żeby ono trwało, żeby trwało po prostu dłużej. Dziewiątka pucharów, bardzo fajna karta, karta emocji, karta takiego przepełnienia tą radością i karta, która może mówić tutaj o tym, że jeżeli nawet jesteśmy w czymś sami, to i tak, i tak jesteśmy z tego zadowoleni, bo my nikogo tutaj nie potrzebujemy do tego, żeby czuć się szczęśliwym. To jest też karta odpoczynku, karta relaksu. Tutaj widać w tej talii, że są święta, ta pani dostała jakiś prezent od być może swojego małżonka, więc jak najbardziej tutaj możemy poczuć pewnego rodzaju święto. Może dla niektórych będzie to święto przejawiało się w ten sposób, że o nareszcie weekend, o jaka jestem szczęśliwa, czy jestem szczęśliwy, tak? Bo jest nareszcie weekend, odpocznę, zrelaksuję się, nic nie będę musiał czy musiała robić. Tego oczywiście życzę Wam wszystkim. Bardzo Bardzo fajna karta. Dziewiątka pucharów lubię, bardzo lubię dziewiątkę pucharów. Ona mi zawsze pokazuje, że to, czego sobie zażyczyłam, to otrzymuję. Po prostu tutaj spełniam, czy spełnione zostaje moje jakieś tam pragnienie, moje jakieś życzenie. Więc fajnie, dziewiąteczka pucharów, ok. No i teraz zobaczmy jeszcze, jaką mamy inspirację na jutrzejszy dzień. Więcej nie będę mówiła o tej karcie. Dziewiątka pucharów jest kartą pozytywną i tego się trzymamy. I niech tak pozostanie, kochani. No dobra, to już tam nie będę rozkładała, bo one są dosyć duże, więc zobaczmy, co ja tutaj wyjmę dla nas. Ok. No. Cookie Cat radzi nam zrób jakiegoś małego psikusa, jakąś małą psotę. Po prostu powiem Wam, że jutro poczucia humoru na pewno nam nie zabraknie. Może rzeczywiście, nie wiem, po prostu kogoś zza rogu wystraszymy tak, żeby było śmiesznie. I to nam poprawi w jakiś sposób humor, a razem te karty mogą rzeczywiście mówić, że możemy mieć jutro naprawdę fajne poczucie humoru, że na pewno będziemy tutaj się z czegoś cieszyć, jakieś powody do radości będziemy mieli, powody do tego, żeby odpocząć, nie wiem, nawet chociażby napić się piwa, tak, zrelaksować, pomyśleć o tym, że nareszcie jest ten weekend, nareszcie przyszedł ten weekend, będę mógł, czy będę mogła posiedzieć w domu, wyciągnąć nogi i się kompletnie zrelaksować, a może też dostanę coś w prezencie, nie? Bo tutaj ta karta tak jakby chciała powiedzieć, może przyjdzie jakaś przesyłka do Was, tak jak dzisiaj do mnie te karty, jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo bardzo długo na nie czekałam. Kochani, więc róbmy jakiegoś psikusa jutro, a co, chociaż to nie jest prima aprilis, ale zawsze może to nam i komuś poprawić humor i usatysfakcjonować nas w pełni. Będziemy mieli taką poczucie pełni emocjonalnej. Niewiele nam brakuje właśnie tutaj do tej dziesiątki pucharów, więc dlaczegoż by nie. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. Na pewno będą karty na weekend. Mam nadzieję, że zrobię je jeszcze dziś i mam nadzieję, że to się wszystko wgra, przegra i w ogóle i że będzie można obejrzeć sobie jutro już po południu ten filmik, czy jutro do południa. To zależy jak co mi się tam pouda. Poudaje, poudawa, poudaje. No dobra, kochani, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.